Witam, witam widzowie. No, jestem zalatany ogólnie widzowie. I dlatego robię filmik po drodze, widzowie. No bo jestem zalatany. Co tu oszukiwać, widzowie. Idę, idę, coś nie mogę. Ślisko. Wiadomo, widzowie. Idę, idę sobie. Tylko jest pytanie do was. O. Czy wy, widzowie, umiecie szanować nas, czy nie? Szanowanie. No właśnie. Oto jest pytanie, widzowie. Czy umiecie szanować nas? Fakt, że wam brakuje kontaktu naszego, widzowie. Bo nie założyliśmy fanpage'a, a po co? Kombinujcie, widzowie. Nie, no akurat mówię, no nie mam czasu na, jak się mówi, na zakładanie ani nic, widzowie. Dlatego wolę spędzić czas z własną żoną, widzowie. A wy jako widzowie doszanujcie naszą robotę. To jest wiadomo, że to jest robota nasza, widzowie. Ale nie umiecie tego, jak się mówi, docenić. Tylko umiecie głupoty pokazywać, widzowie. Czy inaczej nie mogę to uznać, widzowie. Ludzka głupota, jak się mówi, widzowie. Ale co mam powiedzieć? Ale widzowie, to jest wszystko od was zależności, nie ode mnie, widzowie. Idę, idę, to już nie mogę, widzowie. Takie jest życie, no co mam zrobić? Nic. Tylko trzeba iść do przodu, widzowie. No i to jest właśnie trop, jak się mówi, widzowie. Tylko trzeba chcieć tego zacząć, widzowie. Taka jest prawda.
Trzeba chcieć się zmienić, widzowie. A kto nie chce się zmienić, no wiecie, o co chodzi. Ja już nie będę tutaj wam mówił, bo to nie ma sensu, widzowie. Tylko trzeba chcieć, widzowie, się zmienić. Taka jest prawda. Czekam, czekam na autobus. Widzowie. Za parę minut będę miał autobus, widzowie. Jadę załatwić. Wiem, że chodzę za autem, ale takie jest życie, widzowie. Nie kręci się tylko YouTube, widzowie. Kanał. I pamiętajcie o jednym, że nie zawsze mam czas, żeby coś nakręcić wam. To nie jest, że tylko YouTube. No właśnie. Tylko całe życie, widzowie. Ogólnie pozdrawiam widzów. Dajcie subro na kanale. Trzymajcie się w następnym odcinku. Bęc.